Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu kolędowanie i inne zwyczaje świąteczno-noworoczne, jedenaście nowych pociągów dla Kolei Mazowieckich, Mazowieckie Forum Społeczności Energetycznych. Choć okres bożonarodzeniowy oficjalnie kończy się w niedzielę Chrztu Pańskiego, czyli w pierwszą niedzielę po szóstego stycznia, to tradycja ludowa przedłuża go aż do drugiego lutego. Ten czas wiąże się z wieloma ciekawymi zwyczajami. Można je poznać na przykład odwiedzając mazowieckie muzea, a świąteczny klimat poczuć podczas noworocznych koncertów.
Jednym z tych bardziej znanych zwyczajów jest kolędowanie, które rozpoczynało się wieczorem dwudziestego szóstego grudnia.
Chodzili z szopką lub z gwiazdą, przy tym śpiewając kolendy. W zamian za swoje występy, za kolendy i życzenia dostawali pieniądze lub jakieś słodkości. W ciągu tych dni nie pracowano ciężko. Gospodarze nie mogli wtedy rąbać drew, nie mogli używać jakichś pił. Kobiety nie, nie przędły, nie tkały.
W Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu można oglądać wystawę Boże Narodzenie na Mazowszu. Ekspozycja w jednej z chat przedstawia właśnie dawne kolędowanie. Kolędników przyjmowano chętnie. Wierzono, że przynoszą radość do domów, a ich życzenia mają sprawczą moc. Kolędnicy zazwyczaj przychodzili przebrani za kozy, diabły, królów, żołnierzy i anioły. Niekiedy wsie odwiedzali Herody.
Specyficzna grupa kolędnicza, trochę bardziej, można powiedzieć, rozwinięta, dopracowana. Oni przychodzili, można powiedzieć, na takie bardziej specjalne zaproszenie. Herody, przedstawienie właśnie Herodów odbywało się zazwyczaj w jednej chałupie, jednej z tych najbogatszych.
Do niej schodzili się sąsiedzi. Przedstawienie pokazywało walkę anioła z diabłem o duszę Heroda i było płatne. Tradycja ludowa przedłużała okres bożonarodzeniowy do drugiego lutego, czyli do święta Ofiarowania Pańskiego, potocznie nazywanego świętem Matki Boskiej Gromnicznej. Mieszkańcy wsi świece wyrabiali własnoręcznie w jednej z chat, używając do tego wcześniej zgromadzonego pszczelego wosku.
Potrzebne było koło z haczykami, na które wieszano około pięćdziesięciocentymetrowej długości sznurki bawełniane czy konopne jako środek tej świecy, właśnie ten knot. I później rozgrzewany wosk w kociołku polewano właśnie te knoty tym rozgrzanym woskiem.
drugiego lutego świece zanoszono do poświęcenia.
Gospodynie, idąc do kościoła, przyozdabiały świece zielonymi gałązkami, wstążeczkami. No i na mszy świece były święcone. Po mszy Gospodynie przychodziły ze świecami zapalonymi do zagród i gospodarz obchodził obejście z zapaloną świecą i też robił, okapco, zrobił znak krzyża na framudze drzwi, znaczy wypalając ten znak krzyża świecą.
Zwyczaj wypalania krzyża na framudze nie jest już tak powszechny jak kiedyś, ale w niektórych mazowieckich wsiach nadal jest kultywowany. W Muzeum Regionalnym w Siedlcach warto obejrzeć wystawę Boże Narodzenie na Ludowo. Prezentowane na niej są wykonywane przez nieżyjącą już artystkę Czesławę Rowicką tak zwane światy, czyli ozdoby z opłatka.
Niektóre z nich można podziwiać w filmie Potop, gdzie dekorują wnętrza dworków szlacheckich.
W nowy rok warto wybrać się także na koncert noworoczny do Teatru Muzycznego imienia Jana Kiepury.
Wystąpią wspaniali soliści, są to w dużej mierze Polacy, polskie głosy, które osiągnęły już ogromny sukces na arenach międzynarodowych, występujący wszędzie na świecie, na największych scenach. Wystąpią bowiem Gabriela Legun, Piotr Buszewski, Hubert Zapiór oraz Paweł Horodyski. Do tego mm, usłyszymy także zagraniczną gwiazdę, kanadyjską e, śpiewaczkę operową Simone McIntosh.
Z kolei kolęd oraz koncertu noworocznego w wykonaniu muzyków Warszawskiej Opery Kameralnej będzie można wysłuchać na początku stycznia na Zamku Królewskim.
Rekordowa inwestycja Kolei Mazowieckich. Spółka podpisała umowę na zakup jedenastu nowoczesnych pociągów elektrycznych Flirt o wartości siedmiuset jedenastu milionów złotych. To ostatnia część największego w historii spółki projektu, obejmującego zakup łącznie siedemdziesięciu pięciu pojazdów.
Koleje Mazowieckie są, jedne, są najbardziej dynamicznie rozwijającą się spółką kolejową samorządową. W tej chwili są drugim przewoźnikiem po przewozach Polregio. Prawie sześćdziesiąt pięć milionów pasażerów w zeszłym roku. Myślę, że w tym roku przekroczy.
Oprócz dostawy pojazdów zamówienie obejmuje ich utrzymanie oraz szkolenie techniczne dla pracowników. Dotychczas Koleje Mazowieckie w ramach projektu zakontraktowały już sześćdziesiąt cztery nowe pojazdy. Na to przedsięwzięcie otrzymały półtora miliarda złotych z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności.
W ciągu najbliższych blisko dwóch lat flota Kolei Mazowieckich wzbogaci się o siedemdziesiąt pięć pojazdów Flirt. Warto może dodać, że już teraz po mazowieckich torach jeździ takich pojazdów siedemdziesiąt jeden. dziesięć to Flirty pierwszej, a sześćdziesiąt jeden Flirty trzeciej generacji.
Nowoczesne elektryczne zespoły trakcyjne to pięcioczłonowe pojazdy klimatyzowane mieszczące sześćset osób. Unowocześniony tabor znacząco wpłynie na czas i komfort podróży pasażerów.
Mnie ogromnie cieszy to, że to Stadler wygrał ten przetarg, bo Stadler ma siedzibę w Siedlcach i dzięki temu również Siedlce się rozwijają.
Wszystkie pojazdy typu Flirt mają zostać dostarczone do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Energia z lokalnych źródeł, współpraca samorządów i realne wsparcie finansowe to główne tematy Mazowieckiego Forum Społeczności Energetycznych. Podczas spotkania eksperci i decydenci dyskutowali o tym, jak skutecznie rozwijać zdolności energetyczne na poziomie lokalnym.
Czwarte już Mazowieckie Forum Społeczności Energetycznych zgromadziło przedstawicieli władz lokalnych oraz przedsiębiorców zainteresowanych rozwojem lokalnej energetyki odnawialnej i bilansowaniem energii na poziomie gminy.
Od kilkunastu lat jesteśmy świadkami transformacji energetycznej w całej Europie, a można powiedzieć, że na całym świecie. I um, oczywiście musimy się włączyć w ten nurt, a nam szczególnie zależy na <clears throat> rozbudowaniu tej energetyki prosumenckiej i też rozwoju energetyki na poziomie wspólnot lokalnych.
Jest to dziś, jest to obecnie bardzo istotne zagadnienie. Mamy do czynienia z bardzo szeroko postępującą transformacją energetyczną. Ona wynika zarówno ze zobowiązań klimatycznych, jak i z wydarzeń geopolitycznych, jakich doświadczyliśmy w ostatnich latach.
Wspieramy nie tylko duże inwestycje związane z energetyką wiatrową na lądzie, na morzu, z fotowoltaiką czy właśnie z energetyką jądrową, ale także inwestujemy w gaz, co ma znaczenie z punktu widzenia gazu odnawialnego w przyszłości, czyli właśnie biogazu i biometanu. Najważniejsza jest różnorodność technologiczna i żeby dla każdego źródła energii znalazło się miejsce w polskim systemie. Ważne jest to z punktu widzenia bezpieczeństwa. Oczywiście energetyka jądrowa w przyszłości to bezpieczeństwo dostaw, niższe koszty energii.
Kiedy ma się zaopatrzenie na poziomie lokalnym, no to jest to większa odporność. A poza tym no, daje szansę na wykorzystanie potencjałów gmin. Także wspieramy to i <clears throat> stworzyliśmy w bieżącym roku po raz pierwszy taki program wsparcia dla gmin w celu tworzenia spółdzielni energetycznych i klastrów energetycznych.
Podczas forum zaprezentowano także mazowiecki instrument wspierania społeczności energetycznych. Program z pulą pięciu milionów złotych wspiera tworzenie spółdzielni energetycznych i klastrów energii w gminach. Samorząd województwa zapowiada jego kontynuację w kolejnych latach.
Za nami ogólnopolska konferencja poświęcona edukacji i aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami. Eksperci, samorzecznicy i przedstawiciele organizacji pozarządowych rozmawiali o wyzwaniach systemu, roli pracodawców oraz o tym, jak budować prawdziwie włączającą edukację.
W Mazowieckim Samorządowym Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Warszawie odbyła się konferencja poświęcona edukacji oraz aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami, podczas której dyskutowano na temat skutecznych sposobów włączania osób z niepełnosprawnościami na rynek pracy.
Dzisiaj bardzo szeroka paleta i szeroka gama gości, którzy z punktu widzenia systemowego, ale także z punktu widzenia N G O sów opowiadają o tym, czy i dyskutują o tym, jaka powinna być, jak powin-, jaka powinna być właściwa edukacja, jaka powinna być właściwa droga rozwoju zawodowego, w jaki sposób rynek pracy powinien reagować, co jest dobrego, a co jeszcze należy zmienić.
Wspaniale, że mamy takie wydarzenie jak dzisiaj, bo każde takie wydarzenie jest okazją do podnoszenia świadomości w tym temacie. Mój apel jako mamy osoby z niepełnosprawnościami, ale też jako aktywistki i społeczniczki to taki, żebyśmy na każde wydarzenia, na każde okazje, sytuacje, konferencje, seminaria zapraszali osoby samorzecznicze. Czyli nie tylko my, eksperci, specjaliści, ale przede wszystkim udział osób, których to dotyczy.
Uczestnicy opowiedzieli o największych barierach stojących na drodze osób z niepełnosprawnościami, od niskiej świadomości pracodawców po wciąż funkcjonujący podział systemu edukacji na masową, specjalną i włączającą.
Trzeba podnosić świadomość na temat aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami, bo jeszcze spotykamy miejsca w Polsce, gdzie są jeszcze pracodawcy, którzy nie mają w ogóle zielonego pojęcia na temat aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami.
Wyzwaniem jest sam fakt pewnego rodzaju rozdzielania edukacji włączającej, edukacji specjalnej i edukacji masowej. Edukacja włączająca jako inkluzja byłaby chyba ideałem.
Organizatorzy podkreślają, że podobne spotkania będą kontynuowane, bo tylko współpraca specjalistów, samorzeczników i nauczycieli pozwoli tworzyć system, w którym osoby z niepełnosprawnościami mogą uczyć się, rozwijać i pracować na równych zasadach.
Nowoczesne stacje uzdatniania to lepsza jakość wody, wydajność, niezawodność dostaw i oszczędność kosztów. Dlatego warto inwestować w tę infrastrukturę. Dwie takie stacje w powiecie ciechanowskim i jedna w kozienickim przeszły gruntowne modernizacje.
Woda nie nadaje się do picia. Takie komunikaty coraz częściej były kierowane do mieszkańców dwudziestu siedmiu miejscowości z gminy Gołymin-Ośrodek w powiecie ciechanowskim. Powód? Groźne dla zdrowia bakterie. Winne okazały się przestarzałe urządzenia w stacjach uzdatniania w Kałęczynie Starym i Pajewie Wielkim. Właśnie zakończyła się ich modernizacja.
W Kałęczynie zostały praktycznie wymienione wszystko, zostały tylko mury budynków, wszystkie urządzenia do uzdatniania wody zostały wymienione nowe, czyli filtry, pompy, zbiorniki retencyjne nowe. W Pajewie został zbudowany budynek, bo w poprzednim się nie mieściły urządzenia.
Nie ma życia bez czystej, to jest czystej, zdatnej do spożycia wody. W związku z tym uważaliśmy, że to są strategiczne inwestycje tutaj w gminie Gołymin Ośrodek. No i stąd to nasze wsparcie dwa i pół miliona złotych.
Gmina zaopatruje tutaj ponad trzy i pół tysiąca mieszkańców.
Ciągłe problemy, ciągłe problemy z dostarczaniem wody, z beczkowozów nie służyły nikomu, ani gminie, ani mieszkańcom. Dzisiaj możemy liczyć na dobrą jakość wody.
Po przebudowie stacje są też w pełni zautomatyzowane.
Teraz jest technologia na poziomie no, europejskim, że jest bezobsługowa. No i oczywiście z pełną wizualizacją, z przesyłem danych. Można sobie siedzieć w domu, pan wójt siedzi sobie przy telefonie i widzi proces, proces technologii na stacji, co się dzieje. Nie?
Nowoczesna stacja uzdatniania wody znajduje się także w gminie Głowaczów w powiecie kozienickim.
Wygląda to bardzo imponująco, nowoczesne oczywiście urządzenia. Tam wsparcie finansowe w ramach K P O wyniosło ponad trzy miliony, prawie trzy miliony sto tysięcy złotych.
Dotacja pokryła sto procent zadania.
Wiele inwestycji, wiele starań, bez tego wsparcia na pewno nie podołalibyśmy tak ważnym inwestycjom.
Gmina Głowaczów planuje kolejne prace związane z wodociągiem oraz kanalizacją.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w ostatnim programie w tym roku. W tym kolejnym życzę Państwu i sobie tylko dobrych informacji. Do zobaczenia za tydzień.